Państwa, zobaczymy, czy ten miły pilot nie będzie żałował tego, że, że zadzwonił do radia. Ciekaw jestem. Powie, no, może się spodziewałem czegoś, ale nie tak. No rozumiem, jeździć szybko, ale nie, nie bardzo szybko. Ale spokojnie, spokojnie, tak jak za pierwszym razem to zrobił. E, proszę Państwa, jedzie teraz y, y, właściwie stylem sportowym. Typowo czystym sportowym stylem. To nie jest styl pokazowy. To jest odwracanie z kontry w kontrę, prawda? No tutaj, no i tu właśnie zaczyna teraz show. Dwa obroty i na dół też, no daleko postawił to auto, ale już w tej chwili wygasił te e, szalone, szalone wystawiania. Nie, jedzie szeroko, szeroko. To już się zaczyna pokaz, proszę Państwa, dla Państwa, dla Państwa Sébastien Loeb. No najwyżej, co może być na świecie, e, to jest przed Państwem w tej chwili Citroen i Sébastien Loeb na Karowej. To, proszę Państwa, pani Karowa długo, długo będzie to pamiętała, długo to będzie podziwiała. I ten nawrót. I ręce podnieście do góry, Sébastien Loeb! Tak, pokażcie, on będzie się cieszył, on będzie to widział. On będzie was słyszał, proszę Państwa, te wasze ręce będzie słyszał. I teraz dla Państwa idzie pokazowo szeroko.